Siemaneczko, witam wszystkich, witam wszystkich tych, którzy ciągle czekają na finał e, Nissana Patrola. Słuchajcie, finał jest coraz bliżej, musicie mi wybaczyć to przeciągnięcie, natomiast jeszcze wiele prac było zrobionych poza e, całymi tymi nagraniami. Jedną z tych prac jest, która aktualnie jest przeprowadzana, jest właśnie pranie foteli, mały detailing, ponieważ te skóry niejednokrotnie były topione, niejednokrotnie e, brudne i one, uwierzcie mi, zawalone grzybem, piachem, błotem i wszystkim, czym tylko się da. E, oczekujcie filmiku na kanale, bo naprawdę warto zobaczyć, jaką robotę zrobiła chemia w stosunku do tych skórzanych foteli. E, prace nad Nissanem kończą się, mamy już zamontowane zderzaki po lakierowaniu proszkowym. Ciągle czekam jeszcze na bagażnik e, z lakierowania proszkowego. Mam nadzieję, że uda się to ogarnąć w tym tygodniu, tak żeby móc zamontować wnętrze i ukończyć patrolę. Trzymajcie się, pozdro, hej!